Cześć, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku i zapraszam do wspólnego gotowania. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie takie fajne danie, będzie to szybkie danie. Będę robiła na obiad steka i do steka będę robiła jarmuż. Dawno go nie robiłam, udało mi się kupić fajnie, zobaczcie, jaki piękny bukiet. Udało mi się kupić za nieduże pieniądze, także dzisiaj robimy jarmuż. Jak ja będę robiła, jak się robi steka, to pewnie wszyscy wiecie. Ja na przykład mam taką specjalną przyprawę. Jest tutaj w tej przyprawie do steka, jest tutaj właśnie tak, troszkę gorczycy, troszeczkę takie zioła, takie może to być jak do steka, może być do wołowego mięsa, jaką tam macie. A jeśli nie macie takiej przyprawy gotowej już, no to wtedy możecie użyć zwyczajnie gruboziarnisty pieprz i sól gruboziarnistą i to wszystko zmiksować, znaczy zmiksować, utrzeć w moździerzu. Taką przyprawę można dodać do tego także rozmaryn, różne zioła, jakie lubicie. Oczywiście wszystko zależy od tego, jaki preferujecie smak. Ja natarłam tego steka, także nie będę Wam tu wiele pokazywać, no troszeczkę oliwą potarłam i do tego posypałam właśnie z wierzchu tą przyprawą. Ale do czego zmierzam? Stek to nie jest to jakiś wielki wyczyn, pewnie wszyscy umiecie zrobić i potem Wam powiem, jak ja robię steka. To taką marynatę zrobiłam już dzisiaj rano, także się już to ładnie zdążyło zamarynować. Powinno to być tak najlepiej przez noc. I takiego steka będziemy piekli, jeżeli chcecie wysmażyć go żeby był krwisty, to tylko 3 minuty na jedną stronę i na drugą, w zależności też od grubości. Jeżeli chcecie właśnie, żeby był krwisty, to 3 minuty z jednej strony i 3 z drugiej. Jeśli chcecie, żeby był średni, to 5 minut, jedna strona, 5 minut, druga strona, na gorącej patelni, ja mówię o patelni. A jeśli chcecie steka mieć takiego dobrze wypieczonego, to 7 z jednej strony, 7 z drugiej strony. 8, zależy jakiej grubości jest mięso. Czyli tyle co do steka. Przyprawy to oczywiście wiadomo, odstawimy go na razie. Przyprawy to oczywiście, jak wiadomo, każdy sobie robi według uznania, także nie sugerujcie się tym, czym ja przyprawiam. Teraz tak, teraz Wam chcę powiedzieć trochę o jarmużu. Więc tak, jarmuż jest bardzo bogaty w witaminy i w sumie najwięcej tych witamin to on zawiera Z grupy B, czyli jest i B6, i B12, i witamina K, także zawiera witaminę K. Oprócz tego jeszcze ma bardzo dużo, zawiera dużo soli mineralnych oraz białka. Także jest naprawdę bardzo fajną alternatywą, tak sobie właśnie podać go czy do kotleta, czy tak jak ja robię dzisiaj steka, czy no, do jakiegokolwiek mięsa. Jak ja robię właśnie jarmuż? Ja powiem Wam tak szczerze, że jarmuż jest tak trochę zapomnianym takim warzywem, bo tak naprawdę to ten jarmuż w Polsce przeważnie, no tutaj to tak się nie robi talerzy takich, wiecie, ozdobnych, żeby po prostu wędlina jak się układa, no to takich talerzy tutaj się ozdobnych nie robi. Ale w Polsce to pod wędlinę przeważnie wszyscy stroją tak to właśnie jarmużem ze względu na jego piękne, zielone liście. Ale właśnie jest zapomniany, a jest to wspaniałe, wspaniałe naprawdę warzywo. Ja będę go robiła na maśle z odrobiną czosnku. Tutaj sobie jeden ząbek przygotowałam. Z odrobiną czosnku i dodam do tego trzy takie duże pieczarki i po kawałku papryki. Paprykę tą czerwoną i żółtą. One są już wymyte, także nie będę wycinała tych gniazd nasiennych, ponieważ jak ukroję sobie tak mniejszą część, to one nawet nie będę miała, o, tak jak mówię. Tamtą sobie zostawię, bo ja tak zawsze robię. Wiecie dlaczego, z jakiego względu? Że one, jeśli zostawicie je w lodówce z tym ogonkiem i z tymi środkami, jak Wam zostaje, to on wtedy dłużej leży. Także wyciągniemy sobie tylko to. Pieczarki mam, obiorę teraz ząbek czosnku i pokażę Wam, jak to. I szczypiorek do tego będę dawała. Także będzie fajne danie. Dobra, to tak, to mam gotowe. Tu mam, wezmę sobie szczypiorek. A o szczypiorku nie będę też żałować, tam dam takie dwie gałązki może. Dobrze. I do tego dam jeszcze, no nic, to już wszystko. Aha, do steka będę podawała małe ziemniaczki. Takie małe ziemniaczki umyte są już gotowe, także one się gotują bardzo krótko. Zobaczcie, takie tycie. <laughs> Kiedyś to takie ziemniaki, pamiętam, u nas to babcia przebierała i zawsze dawało się dla zwierząt takie malutkie. A teraz właśnie do Są w sprzedaży takie maleńkie, że można je jeść. Też jest przyprawa od razu dana, ale to można sobie je przyprawić. Po ugotowaniu one się tylko 8 minut gotują, takie malutkie, więc ja je zrobię potem. A tego Wam nie będę pokazywać, bo to jest proste. Możecie dać z ziemniakami, możecie dać z bagietką, z czym chcecie. To teraz robimy szpinak. Pokroimy go, aha, na patelni. Rozgrzejemy sobie troszkę masła. Tak może około, no, łyżki masła, może troszeczkę więcej. Szpinak się dusi bardzo, bardzo krótko. Także szpinak, przepraszam, jarmuż. Chyba się wcześniej też pomyliłam, powiedziałam szpinak. Też go rzadko robię, dlatego prawdopodobnie dlatego zapominam. No i teraz tak. Nie wiem, czy cały zrobię, bo jest go dość sporo, ale może nie wezmę całego, nie zużyję całego. Resztę zostawię na następny raz. No może to jest, nie wiem czy to, zobaczymy, może będzie za mało. I kroję go po prostu w takie jakby paseczki, takie grubsze. O, on jest puszysty, ale on prawdopodobnie się też zmniejszy. O, i teraz już mamy szpinak pokrojony. Kroję teraz pieczarkę. Pieczarkę kroję w takie właśnie plasterki grubsze. Ja lubię grubsze pieczarki, jak są pokrojone. I to wszystko zaraz wrzucimy na masełko. I zanim jeszcze skroję te pieczarki, to muszę wrzucić najpierw czosnek, wiecie? Aha, już pokroiłam. To tu już mam czosnek. Jeden ząbek czosnku. Kroimy w taką drobniutką kosteczkę. Można przecisnąć też przez praskę, można pokroić. Mi się patelnia zagrzała. I czosnek wrzucam teraz. Pilnujcie, żeby Wam się czosnek nie spalił, bo on ma być po prostu tak lekko podduszony, ale nie, żeby nie osiągnął brązowego koloru, bo wtedy jest niesmaczny i ciężko strawny. No i dobrze, teraz poczekamy chwilkę, przez ten czas pokroję jeszcze szczypiorek. Szczypiorek też nie musi być drobno, w takie grubsze kawałeczki. Pilnujemy czosnku, żeby się nie spalił. Dobra, i tak, szczypiorek mamy i teraz paprykę. Paprykę kroję w paseczki.
Przekroiłam właśnie ją na pół, to ona jest teraz taka fajna, mniejsza, lepiej się ją kroi. Zajrzymy do naszego czosnku. Troszkę zwiększymy płomień. Jarmuż będziemy dusić może około 5 minut. Razem tak jak wrzucam już pieczarki. 5 minut, ponieważ jeżeli przytrzymacie jarmuż dłużej i paprykę, wszystko już wrzucam. Chcę to najpierw troszkę podsmażyć, a jarmuż wrzucę na końcu. Jeżeli przytrzymacie dłużej jarmuż, po prostu zrobicie go na miękko, to on wtedy, przełożę sobie teraz ten jarmuż tu, straci wszystkie witaminy. Także no, nie warto trzymać go tak długo, bo nie będzie taki zdrowy, bo będzie już, nie będzie zawierał tych wszystkich witamin. No i tutaj paprykę też kroję. Żółtą możecie dać, jaką macie w domu, jakąkolwiek, nie ma tutaj żadnego wymogów, jeśli chodzi o paprykę. Sprzątniemy trochę na desce i zaraz zobaczymy, jak tam nasze jarzynki. Mieszajcie, żeby Wam się nie przypiekły. Jeżeli widzicie, że trzeba troszeczkę posolić, ja posolę tak, no tam trochę do smaku, niedużo. To wszystko są jarzyny, więc starajcie się nie przesalać jarzyn. Jeżeli widzicie, że na przykład są te jarzynki takie jeszcze takie suchawe, to można dodać troszeczkę oliwy. Oliwa z masłem też bardzo, bardzo dobrze pasuje. Więc tak wleję tam jeszcze około może łyżeczki, tak na oko. I już mamy to gotowe. Poczekamy chwilkę, niech się... I teraz tak, do tego będę podawała te ziemniaki, tak jak mówiłam. I zrobiłam sobie tutaj taką sałatkę. Sałatka jest zrobiona z kapusty rzymskiej. Tutaj jest kapusta rzymska, troszkę jest pokrojone papryki, pomidora, ogórka. I to zrobię normalnie z olejem. Najprostsza, z olejem, z octem balsamicznym i z tym, z ziołami. Ten przepis macie w którymś tam z moich odcinków, jak zrobić taki sos. Jeśli nie pamiętacie, to zaraz go będziemy robić. Poczekamy na trochę jeszcze jarzynki, niech nam się podpieką, zanim jeszcze damy jarmuż. I teraz zrobimy sos. Jeśli nie pamiętacie, to pokażę Wam, jak ja robię sos. Biorę sobie kubeczek Do kubeczka wlewam oliwę, w zależności ile chcecie tego sosu zrobić. No ja wleję, załóżmy, wlałam tak 2 łyżki stołowe. Do tego daję, mam tutaj taki fajny ocet z granatu i dam go jedną łyżeczkę. No bo wystarczy, żeby nie było takie właśnie kwaśne. Pomieszam i tutaj mam w słoiczku zioła. Tu są zioła oregano, tymianek, co tam jeszcze? No takie wszystkie, cały zestaw ziół. Możecie dodać, ja to posypywałam z różnych, tymianek, oregano, rozmaryn, chyba bazylia jeszcze jest. Jeżeli macie, i cały sos gotowy. Jeśli chcecie, wciśnijcie jeszcze, jaki dobry, pycha. Wciśnijcie sobie ząbek czosnku. Także sos mamy gotowy. Dla tych, co nie widzieli może mojego odcinka, to chcę Wam pokazać, jak zrobić. To znaczy pokazałam <laughs> 5 minut. Dobrze, jarzynki się już lekko zeszkliły. Wrzucamy jarmuż. Wrzucam jarmuż. Dam odrobinkę pieprzu, niewiele. Możecie zrobić jarmuż też, jeżeli chcecie to podać, można też z jajkiem podać. Fajnie też smakuje właśnie ugotowany tak na parze i na to jajko. I wymieszajcie wszystko. Widzicie, sporo dość tego jest, także faktycznie ta połówka wystarczy. I przykryję teraz. Troszeczkę trzeba... O, uciekł mi właśnie. <laughs> Ucieka z patelni. Tak, on zmalał. Zobaczcie, jak wygląda na patelni. On troszkę zmalał, ale jest, nie kurczy się tak, jak się kurczy szpinak, jak się kurczy. No i zobaczcie. Teraz trzeba mu dać dosłownie 5 minut, 3, 4, do 5 minut, nie więcej. Teraz zajmiemy się naszym stekiem. To podłączę sobie jeszcze kuchenkę, niech się piecze. Dobrze, i gdzieś tu miałam talerzyk, żeby sobie oprzeć to.
I teraz na patelnię nalewam sobie tak, no powiedzmy tam ze dwie łyżki, raz, dwa, no 2,5 tak wlałam oliwy. Zwykły olej. Uniwersalny do wszystkiego, do różnego rodzaju wypieków. Dobrze. I teraz co? No i właściwie tylko czekamy, żeby się upiekły steki. Szpinak zaraz wyłączę i całe danie z głowy. Zrobię teraz króciutką pauzę, bo chcę Wam pokazać, jak będzie danie wyglądało na talerzu. Znaczy steki będę oczywiście smażyła przy Was, tylko chcę poczekać, żeby szpinaku nie przegotować. Także widzimy się za chwilkę. Witajcie kochani po przerwie. Moje danie już jest gotowe. Steki już dochodzą. Steki piekłam 7 minut z jednej strony i 7 minut z drugiej strony, ponieważ no, miałam taki dość gruby kawałek mięsa. A jarmuż, tak jak mówię, dusiło się to wszystko razem przez, no, dokładnie przez 4 do 5 minut. Także już mamy danie gotowe. Stek, zobaczcie, wygląda tak. Wygląda pięknie. Zaraz go rozkroimy, żeby zobaczyć, czy się ładnie wypiekł. Nałożymy sobie troszkę jarmużu. Jarmuż wygląda przepięknie. Nałożymy z boku. I nasze danie gotowe. A pachnie, aż ślinka cieknie. Proszę bardzo. Danie mamy gotowe. Pachnące. Szybkie danie. Pół godziny danie gotowe. Spróbujemy teraz, jak wygląda. Czy jest ładnie wysmażony. Zaraz Wam powiem, czy 7 minut na takiego kotleta jak mój, czy jest ok. Tak. Jest ok. Zobaczcie, jak jest ładnie. Nie jest przepieczony, nie wiem, czy widać dobrze. Nie jest przepieczony, nie ma krwi, także uważam, że jeśli chodzi o stopień wypieczenia, jest doskonały. Także tak, kochani, bardzo Wam serdecznie dziękuję, że gotowaliście razem ze mną. Życzę Wam wszystkiego dobrego i wszystkiego najpiękniejszego. I dajcie znać, czy będziecie takie danie gotować. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Kasia, pa, pa! Piękne.